Nowela. Najczęściej definiujemy ją jako krótki, jednowątkowy utwór epicki. I to w zasadzie prawda, ale dodajmy, tak naprawdę to część prawdy. Nawet jeżeli najważniejszy, to dalej część prawdy. Oczywiście nowela ma wszelkie cechy epiki, ma narrację, ma fabułę, ma bohaterów, ale wszelkie cechy noweli wynikają z tego, że jest ona po prostu z założenia krótka. A więc co jeszcze cechuje nowelę? Krótka, zwarta akcja, wyrazisty punkt zwrotny, najczęściej brak przedakcji, ograniczona siłą rzeczy liczba bohaterów, ograniczone opisy, brak wątków pobocznych, brak również dygresji. I wreszcie to, co jest typowe dla klasycznej noweli, tak zwany chwyt sokoła, a więc obecność takiego elementu, wokół którego ogniskuje się akcja. Tak jak w Katarynce czy w Kamizelce. I zauważcie, że w tych nowelkach ten element jest również obecny właśnie w tytule. Sama nazwa Chwyt sokoła pochodzi z klasycznej noweli renesansowej Boccaccia, Sokół. Dziękuję.